Cześć wszystkim, śmigamy właśnie na ściankę wspinaczkową. Inna aktywność fizyczna niż street workout, więc mega się cieszę. Przy okazji też są tam drążki, więc na pewno je wykorzystam, ale głównym treningiem dzisiaj będą skałki. Pamiętajcie, że jeśli idziecie na wspinaczkę, to bardzo ważnym elementem jest mocne rozgrzanie dłoni, bo naprawdę można się szybko kontuzji nałapać. Dobrze, tam złap, za tamto. I nogę wyżej. Dawaj, prawo do góry szybko. Do góry, nad tobą. Tak. Oj. Próbujemy teraz challenge z Michałem. Postaramy się wejść po zielonych i iść w tamtą stronę, w lewo. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Także będziecie mi dawać radę, jak już będziemy na miejscu.
Ale po wszystkich, czy po zielonych, a tam już po wszystkich?
No dalej, dalej.
C J on the B B B B.
C J on the B B B B.
Będzie lepszy ode mnie czy nie? Powiem wam, że się wydaje łatwe, ale takie nie jest. Też mało gadam ze względu na to, że tu muzyka leci, a nie chcę, żeby mi zaraz filmik zablokowali, ale Michał wygrał.
C J on the B B B B. C J on the B B B B.
2, 1, lecisz! Jest! Tak jak widzieliście, powspinaliśmy się, mega się zmęczyłem, moje przedramię płonie, palce bolą, ale jestem zadowolony, bo mówię, rzadko to się robi, odskocznia od treningów codziennych, więc każdemu polecam tak sobie wyskoczyć, czy to na siłownię, czy to pobiegać, czy to właśnie na wspinaczkę, bo warto czasem, warto zrobić odskocznię. Jeśli jesteście z Bydgoszczy i chcecie się powspinać, to polecam Wam Spidera, mega miła obsługa i pomagają w wspinaczce. Dzięki za oglądanie, jeśli Wam się ten filmik podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następną sobotę. Siła!